Taka szybka instrukcja naklejania naklejki. Może być na szybie na samochodzie, na szybie, na ścianie. Potrzebujemy kawałeczki taśmy malarskiej. Mogą być wąskie, w zależności od tego, jaka duża jest grafika. Potrzebujemy dosłownie kilka. Powierzchnia musi być porządnie odtłuszczona, najlepiej z użyciem alkoholu izopropylowego czy jakiegokolwiek innego produktu zawierającego alkohol, denaturatu. Nie należy używać żadnych śliskich płynów typu płyn do mycia naczyń i tak dalej, ani niczego, co zawiera amoniak. Mówię, alkohol jest najlepszy. Przymierzamy sobie naklejkę w miejscu mniej więcej, w którym będziemy ją naklejali. Przyczepiamy taśmą malarską w ten sposób. To będzie potrzebne do poziomowania naklejki. Jeżeli naklejka jest już naklejona w ten sposób, to sobie wisi. Wtedy sobie ją poziomujemy w ten sposób. Czyli z jednej strony do poziomu. Mamy tu wymiar. Z drugiej strony akurat mamy wymiar o dokładnie tak. Tak jak się należy. I w tym momencie mamy naklejkę przygotowaną już do naklejenia. I krok następny. Bierzemy sobie dwa kawałki folii albo jeden długi. Kleimy ją mniej więcej po środku. Tutaj przyklejamy naklejkę w ten sposób. Czyli naklejka wisi nam w zasadzie, trzyma się w czterech punktach. W tym momencie potrzebujemy nożyk lub nożyczki, bo przystępujemy do klejenia. I teraz tak, żeby trzymać sobie linię, żeby na przykład, jeżeli mam dłuższą naklejkę, może nam to uciec. Robimy sobie w ten sposób, że nie ściągamy całej folii, tylko możemy sobie po prostu przerwać tą taśmę. Przerywamy taśmę, zostawiamy kawałek taśmy na papierze transferowym i na szybie, tak żebyśmy potem, jak kleimy, żebyśmy wiedzieli, jak trzymać poziom. I teraz tak, staramy się nie odklejać naklejki w ten sposób, czyli z papierem, odciągając papier od podkładu, dlatego że bardzo często folia niechętnie się odkleja. Najlepiej sobie zrobić to w ten sposób, że przekładamy, składamy to na pół, przytrzymujemy sobie papier transportowy i ściągamy papier podkładowy.
W ten sposób. Jeżeli czasami, wiadomo, klej na folii jest dość mocny i czasami ona niechętnie odchodzi od papieru, wystarczy ją po prostu docisnąć w tym momencie i ściągamy sobie dalej. I dochodzimy do momentu, gdzie mamy ściągniętą połowę naklejki, połowa papieru nam tu wisi, to możemy sobie przykleić tutaj i przy użyciu nożyczek, nożyka czy czegokolwiek innego odcinamy sobie ten kawałek papieru. I w tym momencie przystępujemy do klejenia naklejki. Przeciągamy sobie ją w ten sposób i poziomujemy tutaj z kawałkiem taśmy malarskiej, który nam został. I przy użyciu packi może być kawałeczek, nie wiem, jeżeli mamy małe naklejki, wystarczy nawet coś w rodzaju karty kredytowej. Od środka do zewnątrz dociskamy sobie naklejkę. Połowa już jest przyklejona. Teraz ściągamy sobie folię stąd. Te kawałki są nam niepotrzebne, wyrzucamy. I robimy dokładnie to samo, co zrobiliśmy z tą stroną po tej stronie, czyli odrywamy sobie w ten sposób papier od taśmy malarskiej. Taśma malarska jest na pół, została tak samo jak tutaj, kawałek na szybie, kawałek na papierze transportowym i robimy analogicznie to samo po tej stronie. Przekładamy sobie w ten sposób do powierzchni i od tej strony ściągamy sobie papier transportowy, papier, na którym jest folia, w ten sposób. Papier ściągnięty, wyrzucamy i robimy dokładnie to samo z tej strony. Dopasowujemy sobie taśmę malarską, jest na poziomie i od środka do zewnątrz sobie packujemy i ściągamy taśmę, ściągamy taśmę i delikatnie pod kątem 45 stopni ściągamy sobie papier bądź taśmę transportową w ten sposób. Uważając, żeby literki nam się nie podnosiły, bo czasami może być któraś tam źle doklejona. Wolno, bez pośpiechu. I voilà. Naklejka naklejona.